Cześć, witajcie na moim kanale Ania Germania. Jest to druga część o książce Das Think Like a Monk Prinzip, czyli Zacznij myśleć jak mnich. Taki jest polski tytuł, ja mam wydanie niemieckie. Mam dla Was jeszcze parę ciekawych rad i wskazówek z tej książki i zacznę od tematu dotyczącego naszych talentów. Otóż całe życie większość z nas uczyła się, aby kierować naszą energię, kierować nasz czas na poprawianie tego, w czym jesteśmy słabi. Nauczeni jesteśmy ciągłej, nieustannej pracy nad naszymi słabościami, nad naszymi słabymi stronami. A Jay Shetty właśnie uważa, że jest to błędem i powinniśmy tak naprawdę koncentrować się na poprawianiu naszych, nie na poprawianiu naszych słabości, lecz właśnie zupełnie przeciwnie, na wzmacnianiu naszych mocnych, dobrych stron. Powinniśmy najmocniej pracować właśnie nad tym, w czym jesteśmy dobrzy i tutaj kierować naszą energię i nasz fokus, ponieważ z tym będzie związane nasze poczucie spełnienia i tutaj są ukryte nasze talenty. Ja pamiętam, że w szkole, w liceum dostałam taką bardzo dobrą radę od mojej nauczycielki niemieckiego, że powinnam skierować właśnie całą swoją uwagę na naukę niemieckiego, a wszystkie inne przedmioty zdawać, że tak powiem, po prostu po najmniejszej linii oporu, byleby zdać i nie mieć problemu. I była to naprawdę dobra rada, ponieważ ja mogłam się bardzo skupić dzięki temu na nauce niemieckiego, na przygotowaniu do matury z niemieckiego. Natomiast gdybym miała jeszcze ambicje na czwórkę, czy może nawet piątkę z fizyki, z matematyki, czy z angielskiego, to na pewno bym się na te studia nie dostała i byłabym pod dużo większą presją i myślę, że ten mój niemiecki na pewno by na tym ucierpiał. Tak więc uważam, że jest to bardzo cenna wskazówka i warto zastanowić się nad tym, w czym jesteśmy mocni, gdzie leżą nasze talenty, gdzie są ukryte właśnie nasze najsilniejsze strony i nad tym się skupić, a słabościami się nie przejmować. Jay Shetty naucza, że są cztery wedyjskie osobowości, tak zwane warny. I są to nauczyciel, przywódca, wykonawca i twórca. Na końcu tej książki jest test, dzięki któremu możecie odkryć profil własnej osobowości.
profil własnej osoby. I moim profilem na przykład jest nauczyciel i ja posiadam wszystkie cechy charakterystyczne dla tego profilu. Na przykład chętnie pracuję sama, nie lubię pracy w grupie, potrzebuję dużo czasu dla siebie, na naukę, na czytanie. Chętnie dyskutuję, chętnie dzielę się swoimi przemyśleniami. I osoba z warną nauczyciela nie musi być wcale nauczycielem. Ona może być na przykład terapeutą, pisarzem, psychologiem, dziennikarzem. Ważne jest, aby miała wystarczająco czasu i możliwości na zdobywanie i przekazywanie wiedzy. I jeżeli Wy poznacie swoją warnę i wcielicie ją w życie codzienne, i to już nawet nieważne, czy jako hobby, czy jako życie, czy jako zawód, czy w życiu zawodowym. Jeżeli zaczniecie rozwijać się właśnie w tym kierunku, to poczujecie flow w swoim życiu i będziecie czuć się po prostu w swoim elemencie i że nareszcie realizujecie się i jesteście tam, gdzie powinniście być. Autor pisze również dużo o wdzięczności i jest ona ogromnie ważna dla każdego chcącego myśleć jak mnich. Odczuwając wdzięczność, nasz mózg wydziela dopaminę, jest to hormon nagrody i powoduje on, że uzależniamy się wręcz od tego przyjemnego uczucia i chcemy go więcej i więcej, a to pomaga nam w wyrabianiu nawyku bycia zawsze i wszędzie wdzięcznym. Następnym istotnym tematem jest medytacyjny single tasking zamiast multitasking. Stwierdzono, że multitaska są dużo mniej produktywni i mają niestety znacznie gorszą koncentrację niż ci, którzy pozwalają sobie na luksus wykonywania czynności jedna po drugiej. Następną ciekawostką jest nasz sen. Otóż stwierdzono, że w ciągu naszego snu ponoć do 75% hormonu Human Growth Hormone zostaje wydzielane, więc powinniśmy spać dużo, powinniśmy spać długo, aby tego hormonu w organizmie było wystarczająco. Stwierdzono również, że pomiędzy godziną 22 i 12 w nocy nasze ciało produkuje najwięcej, najwięcej tego hormonu, tak więc należy kłaść się wcześnie spać, ale również wcześnie wstawać. I to wczesne wstawanie jest ekstremalnie, ekstremalnie wczesne wstawanie jest właśnie bardzo zalecane przez mnichów. Aczkolwiek, tak jak już wspomniałam, nie powinno ono być kosztem długości snu.
I przed zaśnięciem powinniśmy zaprogramować nasz umysł, powtarzając sobie zdania, które są dla nas ważne. To powinniśmy wizualizować wręcz to, czego potrzebujemy. Na przykład jestem spokojna i opanowana, jestem skupiona i produktywna. I dzięki tym myślom przed zaśnięciem, dzięki takim myślom będziemy budzić się z dużo większą dawką energii i lepszym nastawieniem. I nie jest to nic innego jak tak naprawdę programowanie umysłu i programowanie naszych emocji. I generalnie należy zasypiać z uczuciem i z myślami, z jakimi chcielibyśmy się następnego ranka obudzić. Następna istotna rzecz typowa dla mnichów to zdrowe rutyny i przyzwyczajenia. Chcąc wcielić w życie na przykład codzienny stretching albo codzienną medytację, należy wykonywać te czynności zawsze w tym samym miejscu i o tej samej porze. Ponieważ mnisi sądzą, że czas i miejsce mają pamięć i w ten sposób te czynności będą przechodzić do naszej rutyny dnia codziennego dużo łatwiej. Kolejnym takim bardzo ciekawym tematem jest dla mnie wyjście z poczucia bycia ofiarą. Autor zachęca do tego, aby obserwować siebie i żeby uświadomić sobie, kiedy robimy z siebie ofiarę i kiedy wspieramy poczucie bycia ofiarą u innych. Z wszystkiego można zrobić dramat i myślę, że wielu, wielu ludzi ma do tego szczególny talent i wy na pewno też znacie takie osoby, które nawet w sytuacjach, które tak naprawdę wcale nie są takie dramatyczne, wcale nie są takie złe i mają dużo pozytywnych stron, i tak są bardzo sfrustrowane. I Jay Shetty podał taki przykład. Wyobraź sobie, że twój znajomy się rozwodzi. Co mu powiesz? Ojej, tak mi przykro, jaka szkoda, coś strasznego, na pewno jesteś załamany, taka porażka i tak dalej, i tak dalej. Tak zareagowałby przeciętny Kowalski, prawda? I w ten sposób oczywiście pogłębiamy ten dramat i pielęgnujemy poczucie bycia nieudacznikiem i ofiarą tej osoby, która się rozwodzi. Ale możemy zareagować zupełnie inaczej, jak mnich, i powiedzieć na przykład takie zdanie. Gratuluję podjęcia odważnej decyzji. Na pewno to trudny czas dla ciebie, ale nie znam nikogo, kto się rozwiódł, a potem tego żałował. I takie słowa niosą ze sobą zupełnie inną energię, prawda? Energię pozytywnych zmian.
Następnym ciekawym tematem z tej książki jest pozbycie się własnego ego. I tutaj przytoczę Wam piękną myśl. Otóż człowiek z napompowanym ego zawsze i wszędzie będzie się domagał szacunku. Człowiek myślący jak mnich będzie ten szacunek zawsze i wszędzie okazywał. Piękne, prawda? Jay Shetty dużo pisze również o tym, że nasze ego pragnie być lubiane, chce czuć się potrzebne. Nasze ego sprawia, że chcemy pomagać wszystkim dookoła i ratować wszystkich dookoła i chcemy po prostu czuć się potrzebni. I oczywiście należy wspierać innych i należy pomagać innym i być empatycznym, ale jedynie i tylko i wyłącznie na wyraźne życzenie tego kogoś, na wyraźne życzenie innych ludzi. I według autora osoby o zdrowym poczuciu własnej wartości, one już tego nie potrzebują. One już nie potrzebują ratować świata, ratować ludzi dookoła. Pozwalają żyć innym tak, jak żyją i iść ich własną drogą i są pomocne nie po to, żeby podpieścić to swoje ego, tak, czuć się potrzebnym, lecz po prostu, jeżeli zostaną o to poproszone, to z dobroci serca chętnie pomogą. A propos wspierania innych, bardzo ważną rolę odgrywa nasza zdolność do dzielenia się z innymi. I tutaj Jay Shetty opowiadał o takich studiach, które pokazują, że właśnie ta zdolność do dzielenia się nie ma tak naprawdę w ogóle nic wspólnego z tym, jak majętni jesteśmy i ile posiadamy. Tak więc zostało udowodnione, że właśnie to ci biedniejsi ludzie są hojniejsi. I były takie studia, w których ludzie o różnej majętności i o różnym poziomie socjalno-ekonomicznym dostali $10 i mieli część tej kwoty oddać biednym. I okazało się, że właśnie to ci biedniejsi byli hojniejsi i dali więcej z tych $10 innym. Może dlatego właśnie, że mają w sobie dużo więcej zrozumienia i współczucia odnośnie znajdowania się właśnie w takiej trudnej sytuacji finansowej. W życiu mnichów ogromną rolę odgrywają również mantry i wizualizacje. Jeżeli chodzi o wizualizację, to ponoć wyobrażając sobie coś, aktywujemy pewne obszary naszego mózgu w ten sposób, jakbyśmy faktycznie wykonywali te czynności i jakby to była rzeczywistość. Jay podkreślił, że naukowcy mówią nawet, że w ten sposób możemy dokonywać nawet zmian w naszym ciele. Na koniec przytoczę Wam 6 ważnych pytań, którymi Którym powinniśmy skierować szczególną uwagę, na które powinniśmy skierować szczególną uwagę według autora. Co bym w moim życiu chętnie robił, czego bym chętnie dokonał? Jakie przeżycia chciałbym mieć? Jakim ludziom i doświadczeniom poświęciłbym chętnie więcej uwagi? Nad jakimi umiejętnościami chętnie pracowałbym więcej? I od czego chciałbym się uwolnić? Mam nadzieję, że zaciekawiłam Was dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!